Hej, cześć, z tej strony Renz.o, a to najnowszy odcinek z Tomb Raidera, Rise of the Tomb Raider. W sumie pierwszy. W końcu go zaczynamy, jej! Pierwsze co, to widzę, że coś mamy w sklepie. Są to jakieś karty, tym na razie się nie będziemy zajmować. Są to dodatki i są to prezenty. I je potwieramy. Tutaj są karty, karty, karty. Jak wszystko to są karty, to ich jednak nie otwieramy. Nagroda za zagranie w Celebration. A to też są chyba karty. Odwróć wszystkie karty. To są do jakichś tam trybów specjalnych. Może kiedyś to sobie pogramy. Może. Dobra. O, potwieram te karty poza odcinkiem. Mamy też dwór Croftów. Nie wiem, jak to działa. Eee, poczekajcie. Tu jest y, coś na skończoną grę, więc to zrobimy później. Tutaj mam kontynuuj, bo sprawdzałem ustawienia dźwiękowe i tak dalej. Powinno być wszystko ok. A więc po prostu zacznijmy nową grę. Oczywiście Tomb Raider, czyli normalny poziom trudności. Jeżeli tutaj będzie mi łatwo szło, to następny czy zaczniemy od twardziela, czyli najwyższego stopnia trudności.
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
Wiem.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy. Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Dzięki.
Impressive.
Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
To jest pierwszy raz, kiedy obejmuję kontrolę nad Larą.
Szlak prowadzi na górę. Ze szczytu
Ale zrobię cięcie, ok? Zaraz wracam.
będziemy mieć świetny widok na dolinę.
Już jesteśmy.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
Sprawdzam, czy się nagrywa, bo wiecie, nowa seria i
Ten wiatr jest obłędny!
Nie możemy się zatrzymywać!
nie chcę mieć żadnych kłopotów. Po prostu. Tak się cieszę, że to nagrywam w końcu. To część jest moją ulubioną.
Hej, nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
Pierwsza jest najgorszą.
Wiem. Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
Ciekawe dlaczego. O tak.
Niech to.
O nie.
Wszystko w porządku?
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
To źle. Najźlej.
Nie, Lara!
Typowa Lara Croft. Nigdy nie umiem utrzymać równowagi w takich miejscach.
Mało brakowało.
Laro! Wszystko w porządku?
No i oczywiście...
Jonah! Tutaj jestem!
Zejdę tam po ciebie!
Nie! To zbyt niebezpieczne! Dam radę wspiąć się na górę!
Jesteś pewna?
Zostań tam!
Oczywiście podstawowe samouczki ze wspinaczki, które jest niezmiennym, nieodłącznym elementem Tomb Raidera, tak to lepiej brzmi. Jako że mamy tą dwadzieścia Year Edition, to będzie to Tomb Raider ze wszystkimi dodatkami, które są w grze.
Muszę przeskoczyć!
Tak, w porządku. Chwyć mnie za rękę.
Więc mam nadzieję, że będziecie dobrze się bawić,
Mam cię.
oglądając to, yy, oglądając jak gram.
Niech cię, Laro. Przyprawisz mnie kiedyś o zawał.
Kiedyś.
Nic ci nie jest?
Nie. Idziemy.
Należy ruszać. Pier-
Chyba musimy przez nią przejść.
Pierwsze pięćdziesiąt punktów. Z tego co wiem, to w Tomb Raiderze żadnej zawartości dodatkowej nie ominąłem tym pierwszym z dwa tysiące trzynastego.
Nie jest źle.
Pierwszym.
Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini. Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
To na pewno znajdziemy. Nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Możemy to w sumie sprawdzić. Szczyty gór. No dzięki. Ciul wie, w jakim, w jakiej części świata się znajdujemy.
Burza jest coraz bliżej. Mamy nie więcej niż dwie godziny.
To powinno wystarczyć. Jesteśmy już prawie na szczycie.
No, przynajmniej w pierwszej części wiedzieliśmy, że jesteśmy na Yamatai. Gdzie to? Nie wiem.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra.
Idziemy.
Teraz czeka nas wspinaczka.
Krok po kroczku.
Uważaj na spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła!
To niech uważa na nas. Na razie idzie git. John już idzie za nami.
Lądowanych lodowych odłamków.
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Trzymajcie się, do kogo to było.
O niech to!
O mały włos!
Boże drogi, jakie szczęście grać Larą, która ma dwa czekany, nie jeden. Nie wiecie, jak mnie irytowało, że jeden czekan spowalnia wspinaczkę. Nie tędy? No tędy. To czemu się nie ruszałaś, Laro? Leniwa dupa z ciebie.
O nie! Nie, nie, nie! Johna! Trzymaj się!
Nie. Przypnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Jump!
Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę.
Biegniemy szybko. To może się zawalić.
Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Kolejne dziwne burze. Tylko nie to, już jedno mi wystarczą, naprawdę. Teraz nawet nie wiem, czy to cutscenka, czy nie.
Johna! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara!
Kłamałeś nasz Johna, to nie były dwie godziny.
Mam cię! Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Tak.
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam! O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Cholera! Dłużej cię nie utrzyma!
Schudnij, Lara, Johna cię nie utrzyma.
No dalej, Lara!
Większy rozpęd, tym większe uderzenie. Jeszcze lepiej nie? Teraz będzie już taki gwarancik. To gwarancik powiedział, elegancik.
Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Udało mi się. Jestem Koksus Proxus.
Wspinaj się! Wspinaj się!
P D. Już pierwsze sto punktów przetrwania zdobyte w tej grze.
Cholera jasna! Rusz się!
Zawróć, Johna! Znajdź schronienie!
Tamta jaskinia Johna! Już jestem przyczynony i zawsze trzymam palec na X-ie. Ta gra tak bardzo uwielbia to, że trzeba się złapać. To jest straszne moim zdaniem. O cholera. Szybciej, szybciej, szybciej. Nie dać się zepchnąć. I będzie git. Lecimy na Szczecin. Trochę dalej. Trochę bliżej. Jest git. Biegniesz, Lara! Umarliśmy. Londyn, Anglia.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy.
O, Himiko.
Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego. Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
Tam w tle widzieliście zdjęcie z tego, tego. Z, sprzed wyprawy na Yamatai.
Lara! To ja!
Ona! O mój Boże! Przepraszam. Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda. I mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo!
Nie, to Syria.
Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady.
Yamate też była legendą.
Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka Ano.
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Płacisz, wymagasz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co ty? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! O nie, nie, nie! Chłaj.
Oczywiście, że maczetą. O, wow. I tak lepszy spadek niż ten w pierwszej części.
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
Mamy pistolet z nieskończoną amunicją. O, gra nam sugestywnie pokazała, idziemy tam. No szybciej, Lara, ogarnij się już. Tylko spadłeś z wysokości.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
I to wszystko z tego dziennika? Myślę, że jest więcej. Nie no, zawiodłem się. A no tak, tutaj jest skok.
Coś tu jest.
Tutaj jest pod innym guzikiem ten zmysł i muszę tego pilnować. I uwaga, tutaj na tym zakręcie już jest pierwsza znajdźka. Oczywiście przechodzimy tą grę na sto procent. Spodziewajcie się wszystkich znajdziek.
Obraz o tematyce religijnej. Bardzo szczegółowy i wysadzany kamieniami szlachetnymi. Wygląda na bizantyjski. Może pochodzić z dziesiątego wieku. Treść pasuje do legendy o proroku.
A no. Tylko wam pokażę, na jakim miejscu jesteśmy. Jesteśmy w Syrii. Bliższa lokacja to jest... No wiecie, to Syria po prostu. Tutaj jest szczyt gór, nic więcej. Szczyt gór mamy na sto procent. Tutaj mamy dwa artefakty, cztery dokumenty, pięć fresków. Freski to jest nowa rzecz w tej grze, tak samo jak monolity, ale ich jeszcze jakby nie ma. I to wszystko ładnie, pięknie z-, będziemy zbierać.
Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
No i monety są jeszcze. Monety są bardzo przydatne. Tym razem chyba na dłuższą metę nie ma takich miejsc, w których będziemy wolniej chodzić, bo mamy te ten, jak to się nazywa, pochodnie.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo. Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
No i żeby przeczytać ten y, fresk,
Hmm, to jest jakiś znacznik. Pismo jest bizantyjskie, ale nie jestem w stanie tego odczytać.
musimy mieć lepszą grekę. Więc musimy czytać freski takie tam właśnie. Uczenie się języków to też nowa mechanika.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Tutaj tych fresków chyba są cztery z pięciu w tym miejscu.
Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
Niezły jest.
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka.
Mogę teraz przetłumaczyć ten monolit, co też jest przydatną funkcją.
Hmm. Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć. Jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu.
Jak to odkryjemy, to wtedy na mapie można sobie oznaczyć punktem orientacyjnym, jak przybliżymy.
Zaznaczę.
Ale plus zaczyna tak świecić. I po prostu tutaj kopiemy. I mamy antyczne monety, one są bardzo ważną rzeczą. A ja muszę zrobić cięcie. Zaraz wracam. Okej, już jestem. Już załatwiłem, co miałem. Tutaj jest kolejny, ostatni fresk w tym miejscu.
Przeprowadził swój lud przez pustynię, do oazy.
Jak mogliście zauważyć wcześniej na mapie, czy tam nie mogliście? Tutaj można w dokumentach zobaczyć. Yy, jak to się nazywa?
Gdy trwająca tysiąc dni susza wessała z ziemi wszystkie soki, prorok poprowadził swój lud do wód życia.
Yy, tak, można sobie też odpalić i tak dalej. Yy, nieważne. Yy. Są tutaj re-, grecki, rosyjski i mongolski. Wszystkich tych języków będziemy się uczyć. Z tego chyba greckiego jest siedem leveli, a pozostałych są trzy albo cztery.
Ukryte wejście.
Jit. Wychodzimy. A, moje oczy. Uuu. Widzieliśmy już podobną architekturę dzisiaj.
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
No właśnie, też nowa mechanika. Tutaj mamy pod tym le-, ten leczenie, ale potrzebujemy do tego odpowiednich surowców. Tutaj jest właśnie ten zmysł. O, tłumaczą nam, jak się wspinać. Jacy zacni z nich ludzie.
Kiedyś będę musiał wyłączyć te białe podpowiedzi na miejsca, w których można się wspinać.
O nie, już tu są.
O.
Muszę tam wejść.
Ile Barack ma Obama? Nie. Dobra, nieważne. Co, co to był za lak? Co to był za lak? No, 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 tak nie wolno. Obie gołębice, znak pokoju, nie będziemy się bić. Marna nadzieja, co nie? Jest tutaj coś?
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Boże, przez chwilę ten hełm wydało mi się, jakby coś było za Larą.
Niech to. No świeć.
Jumpscare. Kto nie lubi tak samo jak ja, to... To ja was rozum... to ja cię rozumiem, człowieku, albo was rozumiem. Nienawidzę jumpscare'ów. Skorpiony za to lubię. Jeszcze nie jadłem, ale lubię. Jesteśmy w kolejnej lokacji.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom. Zakon Trójcy.
Dokładnie. A na tym na dzisiaj skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, że jesteście szczęśliwi z nowej serii, będziecie chcieli ją oglądać i że się dobrze będziecie ze mną bawić. Renzo się odmeldowywuje. Bye bye.